Witam Państwa bardzo serdecznie, a dziś będziemy rozmawiać o tym, jakim to cwaniaczkiem jest słynny chyba na całym świecie Krzysztof Stanowski. Ja, drodzy Państwo, zrobiłem ostatnio film opublikowany na kanale o tym, jak to dwa zera z kanału Zero zrobiły wywiad z innym zerem. Dzbanem numer jeden polskiej polityki, prezydentem Andrzejem Dudą. I niektórzy ludzie mieli oczywiście zastrzeżenia, że ja tak mam czelność mówić oczywiście, że dwa zera z kanału Zero oczywiście zrobiły ten wywiad, ale dzisiaj będę udowadniał, że ja jednak, drodzy Państwo, słusznie użyłem tego typu retoryki, że tak to ujmę, drodzy Państwo. To, że Mazurek jest propisowski, no to chyba wiedzą mniej więcej wszyscy, bo nawet niegdyś tam Piński o tym informował u siebie na kanale w tych spektakularnych doniesieniach o sprawach, prawda, złodziejstwa, korupcji, manipulacji dotyczących PiSu. Więc Mazurek jest oczywiście propisowski i Stanowski też jest, drodzy Państwo, propisowski. Kto dzisiaj stoi po stronie PiSu czy Koalicji Obywatelskiej, to jest człowiek, któremu należałoby zarzucić w pewnym sensie nawet zdradę stanu. To są dwa ugrupowania, dwie partie, które od całych dekad działają na szkodę kraju. Więc mądry człowiek nie przyjąłby w ogóle możliwości współpracy z tymi frakcjami politycznymi. Ale teraz skupmy się na, drodzy Państwo, głównym wątku tego filmu, czyli Krzysztofie Stanowskim. Drodzy Państwo, Krzysztof Stanowski dostał 5 lat temu bodaj nagrodę od prezydenta Andrzeja Dudy. Działając tam oczywiście na rzecz jakiegoś dobra wspólnego, prezydent mu nagrodę wręczył. Następnie później Stanowski, bo to wcale nie było tak oczywiste, że Stanowski jest takim propisowskim działaczem, dziennikarzem. Następnie obydwaj panowie z Mazurkiem, bo współpracują razem przy tym nowym projekcie Kanał Zero, dostali możliwość zrobienia wywiadu z prezydentem. I zarówno ja mówiłem, że zarówno Mazurek, jak i Stanowski oczywiście w tej swojej pracy, w tej aktywności dziennikarskiej, no to potrafią być naprawdę surowi, srodzy, tacy naprawdę buńczuczni, tam atakują tych swoich rozmówców. Mazurek szczególnie oczywiście, a Stanowski przeprowadza przeróżne śledztwa, jedno, drugie, Janoszek, tam, prawda, Karolina Derpieński miała też być, on wszystko to ujawnia. I potem przychodzą na rozmowę z prezydentem i ta rozmowa to jest rozmowa po prostu To jest rozmowa o dupie Maryni tak naprawdę, bo gdyby to byli rzeczywiście dziennikarze niezależni, bo oni hańbią zawód dziennikarza, to zaatakowaliby tego prezydenta tak, żeby się nie pozbierał. Ale ta rozmowa to była ustawka. To była zwykła, drodzy państwo, ustawka i nic więcej. To był zmanipulowany wywiad. Tam nie padło ani jedno, że tak to ujmę, trudne pytanie dla prezydenta Andrzeja Dudy, który skompromitował w ogóle Polskę tyle razy, że człowiek, dziennikarz, który tam przychodzi i w zasadzie zachowuje się, jakby jakiś król przed nim siedział co najmniej, albo jakiś wybitny polityk, albo kontakt z tym politykiem, no to byłoby zjawisko już naprawdę niebywałe z uwagi na jego zasługi, szlachetność, męstwo, że można byłoby jedynie oczywiście zadawać pytania, które no hołubiłyby go i czerpać z jego mądrości i tak dalej. A tutaj mamy, drodzy Państwo, kolesiostwo zwykłe, ustawkę pseudo-dziennikarzy z człowiekiem ograniczonej substancji. Oni się skompromitowali tym oczywiście wywiadem. Ja to widzę po prostu, ja to dostrzegam. Poza tym, drodzy Państwo, Stanowski, bo odtajniono teraz listę gości Obajtka w Orlenie. I 9 razy, drodzy Państwo, odwiedził tam Obajtka w Orlenie Krzysztof Stanowski. Nie wiem, czy Państwo wiecie. Przy okazji współpracy jego tam jakiejś grupy, tej dziennikarskiej, Weszło.pl, bo współpracował przy okazji Olimpiady w Tokio. To był projekt Tokio.pl. No, drodzy Państwo, Stanowski jest dziennikarzem sportowym. Ja to rozumiem, że jest dziennikarzem sportowym, ale ilu jest dziennikarzy sportowych w tym kraju? Czy to jest, przepraszam, Krzysztof Stanowski tylko? Nie, no ja zadaję tylko takie pytanie, no przecież dziennikarze sportowi pracują w telewizji polskiej, a Krzysztof Stanowski bierze pieniądze od mafii pisowskiej, bo tam w Orlenie to się działy cuda i wszyscy normalni ludzie, a w szczególności dziennikarze o tym wiedzieli, że to się tam dzieje, bo tych afer związanych z Obajtkiem to jest cała masa. Przecież ten człowiek poprzez przeróżne układy nabywał nieruchomości w ogóle w całym kraju. Remonty, na przykład dworek pewien był remontowany z budżetu państwa. A mówimy tutaj o dworku w nadmorskiej gminie Choczewo i na jego remont na przykład Obajtek otrzymał 800 tysięcy złotych dofinansowania z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dziennikarze ujawniali, ale to oczywiście nie Stanowski, bo on takich śledztw nie przeprowadza, że łącznie prezes Orlenu dorobił się działek i mieszkań w 13 innych miejscowościach, łącznie z tym zakupem po zaniżonej cenie oczywiście apartamentu na warszawskim osiedlu Awangarda.
Na zakupie 187-metrowego mieszkania zaoszczędził 1 000 000 złotych. No, wydaje mi się, że byłaby to interesująca sprawa dla takiego dziennikarza jak Stanowski. Fuzja Lotosu na przykład z Orlenem, bo mówimy tutaj teraz o mafii Obajtka, mafii pisowskiej, z którą współpracował Stanowski, dziennikarz podobno niezależny, który chce kandydować na prezydenta. Brał pieniądze od mafii, to zaznaczam. Fuzja Lotosu z Orlenem. Gdzie oczywiście przypomnijmy, o czym także dziennikarze donosili, że akcje Lotosu zostały sprzedane firmie Saudi Aramco o 7 miliardów mniej niż ta część akcji Lotosu była warta. Więc gdzie się, drodzy Państwo, podziały te pieniądze? Ano, te pieniądze oczywiście trafiły do mafii pisowskiej. No, sprzedaż tych akcji oczywiście po zaniżonej cenie, no to jest zwykła, powiedzielibyśmy, korupcja. Jakieś pieniądze trzeba było jednak z systemu wyciągnąć. No i w ten sposób oczywiście mafia pisowska sobie w Polsce działała. On będąc, Obajtek będąc jeszcze wójtem tam jakiejś gminy wcześniej, też tam miał jakieś zarzuty prokuratorskie, wyprowadzał fikcyjne faktury po prostu na zakup jakichś tam rzeczy, prawda, preparował. Ale te zarzuty zostały oddalone, no bo pisowcy mieli prokuratury w swoich rękach i tak dalej. I także, jak mówię, Stanowski czerpał korzyści dla tej swojej grupy Weszło.pl od mafii. Brał pieniądze po prostu od mafii. No każdy by chciał, każdy dziennikarz sportowy chciałby współpracować przecież z rządem, bo to są intratne, powiedzielibyśmy, takie współprace biznesowe. No nie każdego stać. Takich dziennikarzy jest przecież cała masa. Pamiętacie Państwo tego młodego, tego gówniarza, youtubera Konopskiego? On podobno dostał ofertę od pisowców także za grube pieniądze, setki tysięcy, za to, żeby w swoich filmach reklamował tam po prostu jakieś projekty dla młodzieży organizowane przez pisowców, a on, Konopski, powiedział, że takiej oferty by nie przyjął. Oto miało miejsce jeszcze wcześniej oczywiście za czasów rządu PiSu, bo ten Konopski, ten youtuber jest dość znany i dobrze się reklamować u niego na tych filmach, bo młodzież ogląda i oczywiście pisowcy chcieli swoją ideologią interesować tę młodzież, prawda, zachęcać do udziału we wspólnej akcji patriotycznej budowania narodu, nie wiadomo jakiego, bo naród pisowski, tak samo jak naród Koalicji Obywatelskiej, no to są opcje dla tego narodu szkodliwe i to trzeba zwalczać. Natomiast Stanowski przyjmuje współpracę z pisowcami, no bo Orlen to tak naprawdę jest sztandarowe, powiedziałbym, takie przedsiębiorstwo pisowców. No taka agenda pisowska po prostu, która tam była świetną przykrywką także do robienia własnych interesów. No po prostu mafia, zwykła mafia. I udział w tym mafijnym przedsięwzięciu miał także oczywiście Stanowski, który teraz chce być prezydentem, który zrobił głupkowaty wywiad z prezydentem Andrzejem Dudą wraz z Mazurkiem, który już wcześniej oczywiście wcześniej zaznaczał, no, że tak powiem oczywiście, swoje sympatie i związki z pisowcami. Więc, drodzy Państwo, to nie są ludzie, bo chcę tutaj jakieś konkluzje wyciągnąć, to nie są ludzie po prostu godni zaufania, którzy próbują społecznie uchodzić za, mają ten wizerunek taki medialny tam, prawda, wyśrubowany. Ludzie myślą, jacyż to oni są wielcy, wspaniali dziennikarze i cieszą się poparciem, gdy w rzeczywistości no to są sympatycy zwyrodniałego systemu. To są sympatycy zwyrodniałego systemu. Może się to komuś, drodzy Państwo, nie podobać, ale ja właśnie takie wnioski stawiam, a dowodem, głównym dowodem w tej sprawie jest wywiad po prostu tych dziennikarzy z Andrzejem Dudą, gdzie nie zostały poruszone żadne ważne sprawy dla Polski. Bo normalny dziennikarz to by tego prezydenta po prostu rozjechał totalnie, całkowicie, zadając mu pytania tak niewygodne i tak trudne, że ten człowiek by się nie podniósł po prostu. Nie podniósłby, nie dałby rady się po prostu podnieść, ale gdyby takie pytania jakiś dziennikarz mógł zadać, no to byłaby to sytuacja komfortowa, ale nie doszłoby do takiego wywiadu, bo nie zostałby wpuszczony po prostu do Pałacu Prezydenckiego, tak jak oni, bo to było ustawione z góry. To było ustawione, to było zmanipulowane, o czym będziemy rozmawiali, ale to są przecież koledzy moi, Stanowski i Mazurek, więc dostali taką możliwość. No i ludzie tam siedzą i oglądają to w milionach i biją brawa temu Stanowskiemu, gdy tymczasem, jak mówię, to jest zwykły cwaniak i dajecie się nabierać po prostu takiemu... To jest człowiek taki stronniczy, no po prostu i tyle, no nic więcej w tej sprawie zrobić się nie da. Zdobył to poparcie na kanale sportowym, opowiadał o jakichś głupotach nikomu niepotrzebnych. Jak sobie zdacie sprawę z tego, co jest dla kultury ważne, to może to zrozumiecie. Ci, którzy są sympatykami tych kanałów sportowych, tych stanowskich, tam, tych wielkich gwiazd. Jak sobie zdacie sprawę, co dla kultury jest ważne, to może będzie inaczej. A póki co zostaje jakiś bełkot jakichś tam tych przygłupków z tego kanału sportowego, który tam opowiadają, ojejku, jakiś transfer jakiegoś piłkarza do jakiegoś klubu, ojejku, a czy miał kopnąć tak, czy miał tą nogą kopnąć, czy drugą, no to jest tak ważne po prostu, to jest śmietnisko rozpaczy, to co się dzieje. I do tego jeszcze ten Stanowski lansujący się po prostu, taka dziadyga medialna, Taka menda sprzedajna, wchodząca po prostu w jakieś układy z mafią. Bo wszyscy o tym wiedzieli, drodzy Państwo, już dawno, już wcześniej o tym wiedzieli, że Obajtek tam sobie zrobił swoją sekcję mafijną do wyciągania pieniędzy, kasy. Robili co chcieli. Co tam jeszcze wyjdzie, to się dowiemy. No skąd ja mam wiedzieć, co oni tam robili? Ja czytam doniesienia po prostu medialne. Zniknęło gdzieś tam 7 miliardów, prawda? No kto robi takie interesy? 7 miliardów, no rozumiem, że milion można opuścić z jakiejś oferty, ale 7 miliardów w ogóle, no to już jest świetna rzecz, naprawdę. No więc Stanowski dostał możliwość współpracy, no dziwnym trafem, no Stanowski dostał, no taki wybitny człowiek to jest, no ja rozumiem, że tak, no jak jest swój, prawda, no to musi dostać, no mafia musi wspierać swoich. Inni dziennikarze tam, prawda, nie dostali takiej możliwości, mimo że być może są bardziej tam rzetelni, bardziej tam zaangażowani w te projekty sportowe, z którymi można byłoby sobie dać spokój. Dlatego, drodzy Państwo, mówię jeszcze raz, Kanał Zero i Stanowski Zero. I Mazurek to przy tej okazji, bo komuś się może podobać ten Mazurek, ja to rozumiem, że on tam fajnie prowadzi te wywiady, ale on prowadzi te wywiady tylko działając oczywiście w stronę ludzi związanych z prawda, innymi partiami, czyli tymi, które są dla PiSu jakąś formą opozycji. No tak to, drodzy Państwo, wygląda. Gdy napotyka taki Mazurek na swojej drodze prezydenta pisowskiego, no to już jest po Mazurku, już nie ma. Już jest taki kotuś po prostu uległy. No tak działa, drodzy Państwo, dzisiaj w Polsce niezależne tak zwane dziennikarstwo. Czyli nie dążymy do prawdy, wszystko idzie w stronę arbitralnego egoizmu, no a jak jest oczywiście promowany arbitralny egoizm, no i jakieś ideologie partyjne ponad tym, co powinno się, jakie stanowisko powinno się przyjmować w sprawach ważnych, no to nie może dziwić, że nawet później sądy też stają się stronnicze. Jeden sąd twierdzi, że oni mają rację, a drugi, że oni mają rację, a prawda podobno powinna być, drodzy Państwo, jedna. No i takie są wnioski, drodzy Państwo, w tej sprawie. Stanowski nie zasługuje na szacunek, którym został społecznie obdarzony. Nie zasługuje, bo jak już powiedziałem, normalny człowiek w żadne układy, normalny, mądry, zdrowy i poczciwy, w żadne układy nie wejdzie ani z PiS-em, ani z Koalicją Obywatelską. I taka jest prawda, drodzy Państwo. Zachęcam do wspierania kanału Króla Pustkowia. Z mojej strony to na dziś wszystko. Kłaniam się nisko.